Są czasem takie piosenki, które mają melodię i słowa. Melodię i słowa to ma piosenka. I na przykład piosenkę, zaśpiewam taką prostą, która mi przyszła do głowy, na przykład Wlazł kotek na płotek, każdy zna.
Proszę, ja tutaj siedziałam.
Wlazł kotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa. Uwaga, melodia bez słów będzie tak. La, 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 la. Mamy melodię, a mamy też słowa. Wlazł kotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka niedługa. Połączymy melodię ze słowami, mam piosenkę. Wlazł kotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka niedługa. To jest piosenka, słowa i melodia. Ale czasami jest tylko muzyczka, melodia, bez słów. Jakaś na przykład la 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 la. Sama melodia jest, nie ma słów. Ale jak ja dam tytuł i powiem, że ta melodia ma nazywać się na przykład Fale morskie, to będzie pasowało, albo na tytuł, że melodia nazywa się Kangur, to jaka melodia będzie? Skoczna, bo kangur skacze. A jak będzie melodia na przykład Wiosna, to w tej melodii będą różne rzeczy się działy. Będą skakać zające, wtedy muzyka musi być skoczna. Będzie padał deszczyk, to trzeba słyszeć w muzyce deszczyk i kałuże. Będzie kwiatek rósł do góry, tulipanek, potem drugi, będzie się kołysał na wietrze, będą tańczyć, albo tak, albo tak sobie będą tańczyć na wietrze. Są czarodziejskie kwiatki, które potrafią tańczyć na łące. Będzie też burza. Jak będzie burza, to jaka będzie muzyka? Groźna. Jak jest burza, to wszystkie zwierzątka się chowają. Ptaszek wystraszony lata i gdzieś schował się na gałązce. No burza, znowu ptaszek lata i się schowa, i burza. Jeżyki się chowają, wszystko się chowa. Będzie burza. To teraz ja Wam włączę muzykę i Wy posłuchajcie, czy ta muzyka na pewno nam opowiada tą bajkę. Czy będzie tak samo. A ja Wam będę pokazywać, jak będzie zajączek, nie zakładam na głowę, tylko będę sobie nim tak tańczyła rączkami. Dobrze? Jak będą kwiatki rosły, no to najpierw jeden, musi być muzyka do góry. Taka coraz wyżej i druga muzyka coraz wyżej. Kwiatki ruszają się na wietrze.
Odwrotnie ten drugi.
A potem nie ma. Tańczą sobie, tańczą albo tak jak chcemy, możemy sobie robić. To będą kwiatki. Jak będzie ptaszek, ptaszek. Jeden to jest taki może ptaszek chłopiec, a tutaj ptaszek dziewczynka. I będą sobie fruwać, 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 fruwać na muzykę dla ptaszków. Troszkę się będą gonić, bo wiecie, że ptaszki się tak...
Ten nie ma patyczka.
Tu nie ma patyczka, ale naprawię i będą sobie tak fruwać.
Teraz się tak bawią w
Jak będzie deszcz, to do chmurki deszczyk pada i do kałuży, do kałuży, do kałuży i znowu do góry pokniesiemy i do kałuży, i do kałuży. No i oczywiście burza. Będzie burza, tu czarna chmura, burza, będzie burza,
To popony.
chmura i ptaszek będzie wystraszony leciał, a burza tu, a ptaszek, burza, i ptaszek będzie uciekał. Wszystko będę wam pokazywać zaciągające.
Ale głośno. Ale głośno wyszła, prawda? To do mnie Ula. To do mnie.
Jak się gonią?
Pocałowały się.
Może to jest mama i tata?
Tak. Jak i siostra. A ja na A ty? Tam króliku. Królik.
Teraz deszczyk pada.
A
I przyszedł wiatr i wysuszył kałużę.
dlaczego?
Uwaga teraz.
Koniec.
Drugi kwiatek urosł.
Koniec.
Wow, wyłącz się. Pytają się.
Na wiaterku się ruszają.
Dobrze.
Tańczą.
Co oni wyprawiają?
Wyprawiają.
Kwiatki przecież nie mają nóg.
A to są czarodziejskie, jak w krainie czarodziejskiej.
O, kryje czarów.
Czaru, kwiaty tańczą.
Widzę.
I zwierzęta mówią czarodziejskie.
Co wyprawiają? I zajączek skacze od razu i zajączek zajączek
To jest taki zajączek czarodziejski, tylko z głową.
Bez głowy?
Głowę ma.
Chyba na taką opaskę.
Idzie spać.
Wygląda jak opaska. No to nie jest opaska.
No bo ja już nie potrafię. Zajączek tańczy. Troszkę wyżej rączki, żeby było widać. I do góry. Na dół. Do góry skacze, na dół, do góry. I teraz podskakuje po łące. Pierwszy ptaszek, patrzcie na mojego ptaszka, przyleciał. Szuka sobie, gdzie jest jego kolega.
Gdzie kolega znalazł? Burza, burza. Co? To nie idzie.
Nie gadamy.
Jeszcze nie. Teraz będzie burza.
Kwiaty nie gadają.
Będzie.
Już śpi? Teraz razem.
Burza!
Julian, połóż. Julian, połóż.
To mój zajączek.
Deszczyk. Szymy, nie gadamy.
Mama, ja też
Marcel.
Nie. Ale
Koniec burzy. Odkładamy burzę. Odkładamy. Pierwszy kwiatek do góry idzie, jedna rączka, jedna, druga. Schowaj tą różę. Nie gadaj, Julian. Nie gadaj. Do góry chyba parę kwiatków nogami.
Nie zaśpiewam.
Nie daj rączek jeszcze spadł. Rączki na kolana.
Ja się bałem.